Dzień z Ewangelią.
Z Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus powiedział do swoich uczniów: Nie dawajcie psom tego, co święte, i nie rzucajcie swych pereł przed świnie, by ich nie podeptały nogami i obróciwszy się, nie poszarpały was samych. Wszystko więc, co byście chcieli, żeby wam ludzie czynili, i wy im czyńcie. Albowiem to jest istota prawa i proroków. Wchodźcie przez ciasną bramę, bo szeroka jest brama i przestronna ta droga, która prowadzi do zguby, a wielu jest takich, którzy przez nią wchodzą. Jakże ciasna jest brama i wąska droga, która prowadzi do życia, a mało jest takich, którzy ją znajdują.
Słyszymy dziś trzy różne pouczenia Jezusa zbudowane w oparciu o zasady ówczesnej retoryki. Po pierwsze, tego co święte, cenne i wartościowe dla nas, nie należy powierzać tym, którzy tego nie uszanują, bądź to zlekceważą. Pies i świnia to zwierzęta ze wszech miar nieczyste i pogardliwie odrzucane w tradycji żydowskiej. Po drugie, według złotej zasady postępowania Starego Testamentu, czegokolwiek chcielibyśmy od ludzi doświadczyć w słowach i czynach, to powinniśmy i my sami im okazywać. Po trzecie, ciasna jest brama i wąska droga, która prowadzi do domu Ojca, do nieba, i niewielu ją znajduje. Przestronna natomiast jest brama i szeroka droga, która człowieka wyprowadza w pole, na manowce, i wielu nią niestety kroczy. Trzy krótkie i dosadne wypowiedzi Jezusa zapadające w pamięć, oby i w serce.
Kiedy Bóg objawia się człowiekowi, to zawsze na wstępie mówi do niego: nie bój się. Człowiek bowiem nie jest w stanie oglądać to, co nadprzyrodzone i Boże bez lęku. Bóg jednakże człowieka uspokaja. Spotkanie z Nim nie jest zatem spotkaniem przerażenia i strachu. To spotkanie pokoju i wewnętrznego wyciszenia. Anioł, zwracając się do Zachariasza, mówi, że jego deeisis zostało wysłuchane, co oznacza usilną prośbę, błaganie, intensywną modlitwę. Z kontekstu wynika, że chodzi o dziecko, choć jego żona Elżbieta była niepłodna i oboje byli już w podeszłym wieku. Modlił się zatem, prosząc o rzecz niemożliwą. Ale ponieważ jego modlitwa miała charakter deeisis, czyli usilnej modlitwy, została wysłuchana. Proszę Cię, Panie, bym nie zniechęcał się w obliczu trudności, ani nie mówił sobie, że sprawa jest niemożliwa czy beznadziejna, ale bym ufał Tobie i modlił się do Ciebie z wiarą i ufnością. By moja modlitwa miała zawsze charakter ufnej deeisis. Dziecko otrzyma imię Jan, po grecku Joannes, po hebrajsku Johanan, czyli Jahwe jest łaskawy, Jahwe okazuje łaskę. W jego bowiem życiu wyrazi się Boża łaskawość zarówno względem rodziców Elżbiety i Zachariasza, jak i wobec narodu wybranego oczekującego na nadejście Mesjasza i jego duchowego poprzednika, który przyjdzie w duchu i mocy Eliasza. Stanie się zatem radością i rozradowaniem dla wielu w Izraelu. To piękne, gdy dziecko jest radością swoich rodziców, ich dumą i pokojem, gdy jest radością społeczeństwa, Twoją radością, Boże. Nie będzie pił ani wina, ani sycery, czyli piwa, po grecku sikera, po aramejsku szychra. Będzie zatem abstynentem. Może dlatego, że Jezus miał jeść i pić, to Jan miał przyjąć postawę alternatywną, aby nikt nie miał wymówki, że mu obaj nie pasują. Abstynencja wchodziła w skład ślubu Nazireatu, a on miał być przecież Nazirejczykiem, czyli kimś poświęconym Bogu w sposób szczególny, jak Samson z Księgi Sędziów ze Starego Testamentu.
Wielu Izraelitów nawróciło się do Jahwe pod wpływem jego stylu życia i nauczania. Pewnie dlatego, że już od łona matki napełniony był Duchem Świętym. Jeśli jako matka lub ojciec pragnę, by i moje dziecko było wielkie, wybitne i sławne i pożyteczne dla społeczeństwa, dla narodu i Kościoła, warto o to poprosić właśnie Ducha Świętego.
Dzień z Ewangelią.